Witam i szanowanie, ja jestem Hantick i widzimy się w drugim odcinku naszej ucieczki z Matesem z więzienia.
Siemanko.
Siemanko i teraz tak, Mates, ty tu chcesz gdzieś do góry iść, już widzę, na parkour to twoja broszka, a ja tutaj mam e, pota na, faj, na odporność na ogień i trzeba gdzieś tam zejść na dół.
Aha.
On jest jeden, bo nie wiem, zobaczymy, dobra, więc ja tam wejdę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, wy, wypadłem ze świata.
E, właśnie ci zrespiłem szkieleta tak w ogóle.
Z, <laughs> wypadłem ze świata, pozdro. To chyba jednak nie tutaj trzeba było.
To... Mhm. Fajnie, fajnie.
I się spaliło wszystko, co miałem. <laughs> No, ładny fail na start.
Nieźle. Ja wszystko straciłem w ostatniej części.
Dobra, no to co mamy robić dalej? No to chyba jednak ten parkour nam został.
Czy trzeba tu iść na górę? Chyba tak. Bazu, sorry, że ma taki dziwny głos, ale zakatarzony jestem, niestety. Fa.
Katarsienny. <laughs> Ojejku, tu to nie wskoczę.
Ej, ile ich tu jest? Spalić. Ej, kurde. Nie przesadzają mnie. Szybko.
Oni, się, oni sami siebie strzelają.
Dobra.
Ciekawe.
Wiem, bo jeden zaatakował drugiego, bo stanąłem za jednym szkieletem.
Dobry, dobry.
Jakie to skróty, kurde, robię.
Ja tu zaraz znowu zginę. <laughs> To jest tam jakaś książka? Powiedz, że tak.
Nic tam nie ma.
No i moi drodzy, trzeba było jednak wejść tam na górę. No i trochę nam zajęło to dojście do tego, jak tam trzeba było wejść i tam później była dźwignia i trzeba było ją wcisnąć. No i oczywiście w miejscu tam, gdzie była lawa, był ukryty, ukryty pokoik z rzeczami, ale niestety mi się nie udało, ja tam zginąłem, więc po prostu później na game modzie to sprawdziłem i nic nie brałem, więc żeby było uczciwie.
Nie.
No dobra, lecimy dalej. Nasza następna praca, musimy czyścić. Nie, nie mamy nie spadać po prostu w dół, nie skakać, bo zginiemy i stracimy dużo rzeczy. Aha, czyli... Co? Mamy nawigować pokojem?
Chyba tak. No zobacz, co ja robię.
Musimy po tych, po pajęczynach zejść. Jakoś. No, czyli tak jak my, tak jak myślałem. Dobra. O kurde, ale to ciekawe będzie.
Bardzo ciekawe.
Trzeba wyczyścić tą pogodę, zmienić, znaczy się. Dobra, następna pajęczyna to która?
Dobra, może niech zostanie. Yy, ta pod spodem.
Tam chyba, nie? Trzeba wskoczyć, no. Bo tam jest najbliżej. To ze skrzyni skoczyłeś, nie?
Tak, ze skrzyni. Bo to inaczej nie skoczysz.
Dobra. No zlecić możesz z tego.
Tak.
Ła! O, udało się! Trzy złota.
Co tam jest?
Dobra, przyspieszyłem trochę grę.
Dobra, prawie.
<laughs> Dobra, pięknie. No to ja zeskoczę tam jeszcze niżej.
E, uważaj, bo kurde zdedasz.
Nie, nie zdedam, bo wpadnę w pajęczynę, no, dokładnie.
Chociaż w sumie.
Ty, ale fajna ta mapa jest.
Znowu cię przerywa jak ostatnio.
No to sobie ścisz Minecrafta, bo masz deszcz.
Kurde, wyłącz ten deszcz.
Ja teraz nie będę podgłaszał mikrofonu, bo ostatnio podgłosiłem i byłoby przestery później, jak coś mówiłem. Więc wolę tego nie robić teraz.
Dobra, ja coś kupię za to sobie.
Poszedłeś do sklepu?
Tak.
No to poczekam na ciebie. Udało się, haha.
Potrzebuję jakiegoś miecza. Gdzie tu kupić można miecz?
Czekaj, czy jak ja się tepnę, to ciebie też tepnie. Tak, ciebie też tepnie.
Może. Miecz, miecz.
To co trzeba zrobić? O, czekaj, czytamy.
O, tupnąłeś mnie, dzięki.
Witamy w Sewers. Nie wiem, co to jest Sewers. Chyba jakieś lochy. Albo może kanały. Musimy pamiętać, aby włączyć światła, zanim gdzieś wejdziemy. Kliknąć... A, potem kliknąć przycisk Wave one, żeby...
Aha, to jakieś kanały są.
Dobra, czyli musimy światło najpierw włączyć. To chyba to. Tak, włączyłem światło. Ale... Dobra, fala pierwsza.
To nie wiem, ja idę dalej.
Aha. Spoko, poszedłeś dalej, a się zrespiły te szkielety. Czyli to teraz będzie taka obrona baraków.
O Jezu, ja mam takie lagi, że nie widzę tych szkie... Dobra.
No, dokładnie.
Chyba się ustabilizowało, jestem obok ciebie.
Dobra, wracamy po cięciu, <laughs> którymś już z kolei. No, niezły początek. Mateusz miał małe problemy z internetem, ale teraz już jest chyba lepiej. No i musimy włączyć trzecią falę, bo była już druga.
Oby było.
No i ja nie wiem, jak my to przeżyjemy. Wszystko straciliśmy.
Jest tu jakiś może... Czekaj.
Po tej fali trzeciej chyba uda nam się...
O ja cię.
No, po tej fali trzeciej to już będzie teraz easy.
Zobacz.
Jeszcze teraz tylko to trzeba przeżyć.
Zobacz, te gówno małe idzie pająk.
I chyba się coś otworzy.
Ła, kurde.
Dawaj zbroję, dawaj zbroję, dawaj zbroję, dawaj zbroję, dawaj zbroję. Dawaj zbroję, dawaj zbroję, no dawaj, dawaj.
Nie!
Aha, ja mam game moda, pozdro. A ja się dziwię, czemu one mnie nie biją. Jaki fail. Dobra, już. Odpalałem game moda, <laughs> żeby się teleportować tutaj na to miejsce, gdzie zginąłem. O matko. Dobra, teraz się można bić uczciwie z nimi.
No, no.
Tyś, Matesa coś zacięło. Oj, dzisiaj ciężko coś. Warunki techniczne nie sprzyjają.
Coś. Jestem!
Wow, creepa. No i znowu.
Możesz ty.
O matko. Dobra, jeszcze raz.
Kurde, no.
Gdzieś ta mapa jest jednak za trudna dla nas.
Chyba jednak tak.
Bo my nie mamy rzeczy żadnych, a tu trzeba było do tych sklepów wchodzić.
Serio.
Dobra, tepnij się do mnie, no.
No jestem, jestem już.
Dobra, heja.
Jakby ty... Przecież my tego nie przejdziemy do końca.
Ja nie wiem ja ile, ile ta mapa trwa, ale <laughs> ogólnie jest ciekawa. Tylko by ją trzeba było przejść dobrze. A my ją przechodzimy źle. <laughs>
Boże, jaki speedhack był przed chwilą.
Ty, coś znalazłem.
Co znalazłeś?
Coś pod wo... Znowu padłem.
Au, au, au. Dobra, jednego zabiłem zombie. Odsunąć się proszę ode mnie, kurde.
Ale ten kurde w zbroi to jest silny.
Ła, kurde. Dobra, zabiłem pająka, truciciela jednego. Bo on ma zbroję, to logiczne, że on jest silny. Super.
Kurde, ale on wytrzymuje.
Bo zbroja, no to dlatego, to jeszcze złota zbroja, no to wiesz.
O, padł. No, złota najlepsza. Coś tu jest, zobacz.
No.
Ty, wyjście.
Czekaj, bo mi się ładuje mapa, bo się tepnęła do ciebie.
Ej, ty zrobiłeś tą dziurę, która tu jest?
Dobra, jestem.
Czy to, czy to tak było?
Słuchaj, ja mam takie lagi, że ja tej dziury w ogóle nie robiłem. Co to za dziura? Uuu.
No właśnie.
Ej! Zobacz sobie tą dziurę.
No tą dziurę sobie zobacz, a nie tam.
No, kurde. Słuchaj, ja teraz siedzę niby w ziemi.
Tu, tu nic nie ma, co ty pokazujesz.
O, do...
Nie wiem, czy to tak było, ale dobra, no zobaczmy dalej.
Zbagowałem się po prostu.
Wiem, że to ja zepsułem przez przypadek.
Będę... O. Fuck you.
O, diament.
Mogłeś po...
A nie, to emerald.
Aha, coś wybuchło, super.
Matko, znowu zginę.
Dobra, zabiłem szkieleta creeperem.
Kurde, ale te pajęcze są.
Patrz.
No i znowu padłem.
Matko, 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 matko.
Nie matko, tylko Matos.
I bum, i bum, Allah Akbar.
Ale <laughs> daj taki jeszcze tutaj ten, podczas budowania.
I tyle.
Przecież ja... Ej.
I tyle z zabawy.
Co my aż tu robimy?
Znowu trzeba się tepnąć na miejsce. Pyk, pyk. No. No i Mates znowu <laughs> zginął.
Kurde.
Dobra, chyba już teraz będzie ok. Jejku, jaki fail, ja was przepraszam za to, widzowie, co tu się dzieje. Teraz, teraz nam ta mapa nie idzie, jak ostatnio nam szło, to dzisiaj...
Mogliśmy inną mapkę wybrać.
O, ale ta dziura to na pewno tu była.
Dobra, jestem... Au.
Dobra, idziemy dalej.
Teraz cię, cię... Niech cię znajdę teraz, kurde. Jakieś itemy leżą.
I ty masz emeralda?
Jak ja nie mam nic.
Był taki emerald. Czekaj, tepnę się do ciebie. Tutaj gdzieś leżał emerald, pamiętam, i go można było... O, właśnie tu mam. I tego emeralda trzeba zebrać.
Pomóż mi z nim.
Spania raz.
Dobra.
Chodź za mną. Plum, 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 plum i w dół. I teraz patrz, teraz coś się stanie, magia.
Ej, to lapis był.
Emerald. Bum. Gdzieś trzeba było go znaleźć.
Wow.
Wow, gdzie my jesteśmy? Wow, w prysznicu.
O, what? Gdzie my?
O, w więzieniu jesteśmy, do góry. Koniec.
Czekaj.
Cyk, the end.
Jaki?
No i nasza podróż się zakończyła.
Nie, co ty gadasz.
Z... Zostaliśmy skazani na śmierć, ale szczęśliwie mamy... Aha, jeszcze trzy tygodnie pracy w kuchni mamy.
Aha, ma takie lagi, że człowiek...
I możemy dostać darmowe żarcie. I mamy iść czerwonym dywanem do naszej śmierci.
Co bo...
No to ciężko.
Ja mam tu jakieś właśnie tę motykę.
Dziękujemy za grę. Zrobione przez Nujion Jim McWinkle. Pewnie źle przeczytałem, ale fajna mapa, naprawdę.
Patrz, kurde, tam na dół.
<laughs> Dobry żart.
Tiko.
No i co? Idziemy na egzekucję.
Zobacz tu. Ui.
No i moi drodzy, przeszliśmy tą mapę, która była podzielona na dwa odcinki. Dziękujemy wam bardzo.
Było bez sensu sobie dzielić.
Szybko, kurde, zeszła ta druga część, ale będzie piętnaście minut, tak więc dzięki za oglądanie. Jak wam się mapka podobała, napiszcie w komentarzach. No i wiem, że słabo ją przeszliśmy, ale spoko, będzie lepiej następnym razem. To trzymajcie się, na razie.
No cześć.